Pokażę teraz, jak sprawdzić, czy użytkownik kliknął w kółko, które się porusza po ekranie, czyli w jakiś obiekt z S F M L-a. No najlepiej jak obiekt jest kulisty, bo wtedy sprawdzenie kolizji jest najprostsze. Zaczniemy od przykładu właśnie poruszającego się kółka, który omawialiśmy wcześniej. No i teraz pierwsze, co będziemy musieli zrobić, to sprawdzić, czy użytkownik wcisnął jakiś klawisz myszy. Czyli bierzemy teraz dokumentację S F M L-a, ja sobie tu pozwolę pokazać, więc wybieram dokumentację z wersji dwa pięć. No i tu mamy taką, e, miejsce mouse, no i jeśli, e, z przestrzeni nazwy mysz, e, S F M L-a, mysz is button press, czyli jest naciśnięty przycisk S F mouse left. Ok, no to bezpośrednio to przepisujemy. Ja to zrobię bezpośrednio tutaj w naszej pętli, e, w której przesuwamy, w której przesuwamy nasz, e, kształt, czyli weźmiemy sobie, mm, w tym miejscu po przesunięciu, będziemy sprawdzanie myszy wykonywać. Ok. I tu robimy tak, jeśli i z przestrzeni nazw S F, e, is mouse, is button pressed, tu Visual C plus plus bardzo ładnie podpowiada, tak, e, S F mouse, em, left, czyli będziemy sprawdzać, czy lewy przycisk myszy został przyciśnięty. No to jeśli został przyciśnięty, to będziemy, e, robić dwie rzeczy. Po pierwsze, odczytamy x, y naszego kształtu, czyli float x, e, no to nie float, tylko int, bo to będą wartości całkowite. Ym, To będzie tak, pozycja x naszego kółka będzie równa shape kropka get position, tak, wybieramy sobie pozycję kropka x. No jeśli ktoś szuka, nie zna tych, y, rozkazów czy metod, które coś robią w S F M L-u, to oczywiście w dokumentacji wszystko istnieje, można sobie spokojnie wziąć. Teraz będziemy brali P Y, więc bierzemy teraz, e, współrzędną Y. No i do tego musimy mieć jeszcze współrzędną myszy. Współrzędną myszy pobieramy również w dokumentacji. Jest takie miejsce, w którym to jest opisane, więc patrzymy sobie tutaj o S F Vector Global Position S F Mouse Get Position, czyli prościej się już nie da. Wybieramy sobie teraz pozycję myszki, czyli int mysz x jest równa, um, S F mouse, tak, get position. No ok. I w ten sposób mamy teraz pozycję tych dwóch elementów, no ale pozycję naszego, e, naszego kształtu chcemy mieć w środku, czyli jeszcze musimy dodać, e, ten promień przez dwa, tak? Dlatego, że przypominam, e, w S F M L-u lewy dolny róg naszego kształtu jest jego pozycją. No i teraz, kiedy mamy już, e, kiedy mamy już wybraną pozycję myszki i pozycję naszego, e, pozycję naszego kształtu, to możemy, nie wiem czemu tu, yy, aha, już wiem, mouse, nie no, get position, nie wiem, aha, ok, bo tu muszę oczywiście wybrać jeszcze X i Y, przepraszam. No i teraz jak już mamy te dwie pozycje, to możemy sobie je na przykład wypisać. To spróbujmy wypisać, żeby zobaczyć, co my tutaj tak naprawdę robimy, czyli co pobieramy. Czy faktycznie będzie widać cout, tak, P X po spacji P Y, ok, i tutaj będzie ok, pozycja kształtu, a następnie pozycja myszki M X i M Y. Dobra, czyli przy kliknięciu będziemy mieć, przy kliknięciu będziemy mieć std endl. No i tu oczywiście include iostream, żeby można było w ogóle wypisywać do konsoli. Dobra, uruchomimy to teraz i powinniśmy mieć teraz możliwość kliknięcia. W momencie kliknięcia w, tu w konsoli pojawi się pozycja myszki i pozycja kształtu. Przepraszam, odwrotnie, pozycja kształtu i pozycja myszki. Przy czym zwróćcie proszę uwagę, że my mamy pozycję myszki, ale globalnie, czyli pozycję myszki na ekranie, a chcielibyśmy mieć pozycję w oknie. Żeby to zrobić, to trzeba tutaj wybrać zamiast get position, e, trzeba jeszcze dodatkowo dodać nasz, nasze okno, czyli to window. Tak? I dopiero wtedy on wyliczy nam to względem początku y, układu współrzędnych. Sprawdźmy teraz. Powinno być dobrze. Czyli jeżeli teraz kliknę, to mamy pozycję i pozycję y, myszki względem okna. No i teraz wystarczy sprawdzić, wystarczy sprawdzić odległość, czyli dystans to wiadomo, że jest to różnica P X i M, czyli tych dwóch wektorów. P X minus M X, tak, bierzemy sobie do kwadratu, taki iloczyn skalarny P X minus M X i dodajemy P Y minus M Y razy, czyli z równania na P Y minus M Y i to musi być mniejsze niż r do kwadratu, tak? Tak jak równanie koła. Wszystkie punkty, które spełniają tą nierówność, leżą wewnątrz koła o promieniu R, które znajduje się w pozycji P X, P Y, tak? To jest nasze koło, tutaj mamy jego promień. I teraz jeśli się znajduje, to wtedy będziemy wypisywać tą pozycję, o tak zróbmy. A w przeciwnym wypadku std cout nie trafiłeś. No i teraz oczywiście już można sobie wyobrazić, że piszemy prostą grę, w której jeżeli użytkownik kliknie wewnątrz kółka, to zliczamy mu plus jeden punkt, jeśli w przeciwnym wypadku minus jeden punkt. No i teraz można byłoby tych kółek zrobić więcej, na przykład czerwone, zielone. Jeśli w zielone, no to wtedy jest ok, jeśli w czerwone, to wtedy zlicz-, odejmujemy punkty, no i mamy prostą grę. Zamiast punktów można jakieś postacie narysować. Myślę, że to jest fajne. Nie trafiłeś, trafiłeś, nie trafiłeś, trafiłeś. To tyle, dziękuję.
I zapraszam do śledzenia, do subskrypcji kanału. Dziękuję bardzo.